Jeśli ktoś zna dobrze języki, zna dobrze daną swoją jakby okolicę, ma dobry kontakt z ludźmi, to jest to dość dobry zawód też taki na, na przyszłościowo, bo można go w każdym rejonie kraju, kraju jakby prowadzić. Tutaj są jakby dwie sfery, bo można oczywiście tak zdobywać, są, bo są kierunki też jakby do studiowania, kierunki jakby z zakresu turystyki, przy czym to są jakby dwie sfery. Jedna część tych kierunków jakby jest, zajmuje się jakby tą stroną taką bardziej promocyjną w sumie jakby turystyki, czyli promowanie pewnych jakby działania, jakby nauka w zakresie jakby promowania jakby obszarów kraju, produktów w sumie jakichś turystycznych, organizowaniu, robieniu z nich jakichś pewnych pakietów takich, które można oferować na sprzedaż i, i organizowanie całych te, tego typu jakby systemów, sieci sprzedaży. A druga część to jest jakby ta, powiedzmy sobie, taka ekonomiczna. Są kierunki związane z ekonomiką turystyki, czyli to jest cała jakby sfera hotelarstwa, biur podróży, tworzenia pewnych też z tym związanych jakby pakietów, organizacji logistyki całej związanej z, z turystyką. I to jest, myślę, że też do, dość atrakcyjne, bo mówię, sam ten jakby sfera turystyki jest taką tą dziedziną, która no w dwudziestym pierwszym wieku jest coraz bardziej się rozwija. Tu może okres pandemii troszeczkę to lekko przyhamował, bo tutaj turystyka no w tym tutaj nie, nie była tym, jak się okazało, tym artykułem pierwszej potrzeby takim i dość dużo jakby to przyhamowało. Natomiast rozwoju tego typu dziedziny nie da się przyszłościowo jakby zamknąć. To będzie coraz bardziej się rozwijało i myślę, że na przyszłość jest to bardzo atrakcyjna ta część działalności takiej społeczno-społeczno-zawodowej. Turystyka to jest oczywiście cały szereg zawodów w sumie, bo to nie jest tylko jeden, nie ma zawodu turysta takiego, natomiast w otoczeniu turystyki jakby są, jest cały szereg zajęć, które jest oczywiście bardzo, dla wielu osób może być bardzo atrakcyjne. No taki chyba najbardziej w sumie atrakcyjnym zawsze w sumie dla wszystkich była, była praca jako pilota wycieczek w sumie, bo to jest ta możliwość nie tylko jakby poznawania kraju, bo to można być pilotem wycieczek w zakresie jakby krajowym, ale także międzynarodowym. I tu jest możliwość oczywiście poruszania się wtedy po całym, nie tylko Europie, po całym świecie, w sumie prowadzenie grup jakby dużych, bo to nieraz są grupy takie powiedzmy w obrębie kilku, do dwudziestu, trzydziestu osób, ale także są grupy jakby specjalistyczne, jakby kilkuosobowe, które są związane przed z, jakby z wyprawami takimi trekkingowymi, w sumie już takim bardzo specjalistycznymi, wysokogórskimi. To jest też jakby obszar też, który jest do zdobywania też nawet u nas w organizacji No, czysto w takich zawodowych jakby wymiarach. To, to jest sprawa też jakby przewodnictwa, bo to jest zawód przewodnika wbrew pozorom jest też, może być atrakcyjny nie tylko pod względem takim tym, w sumie, że można mieć kontakt z ludźmi, w sumie jakby dla tych, którzy mają taką potrzebę też takie w sumie jakby te, tego typu takich interkontaktów jakby, jakby międzyludzkich, ale także no czysto w taki wymiar taki, no ten komercyjny, finansowy w sumie. Jeśli ktoś zna dobrze języki, zna dobrze daną swoją jakby okolicę, ma dobry kontakt z ludźmi, to jest to dość dobry zawód też taki na, na przyszłościowo, bo można go w każdym rejonie kraju, kraju jakby prowadzić.